Witaj, Piotrze.
Cześć Mateuszu.
Wydawało się, że już papież wszystko powiedział, co można było powiedzieć dookoła ekologii, <laughs> ale się wydawało.
Wydawało się.
<laughs> Czwarty rozdział, który mógł być już podsumowaniem, rozciągnął temat.
Pierwsze moje zaskoczenie, spodziewałem się praktycznych wniosków już w tym rozdziale, ale nie wiedziałem, że encyklika ma rozdziałów,
Pięć. <laughs> No, z reguły to tak naukowcy sprawdzają od razu spis treści.
a ma sześć.
<laughs> Ma sześć. <laughs> No to jeszcze będzie ciekawiej, bo ciekawe, co będzie w szóstym.
I ten czwarty był zaskoczeniem, jednak po wnikliwej analizie. Biję się w piersi, nie doceniałem papieża Franciszka albo jego tych sekretarzy.
<laughs> Dlaczego?
Zapytam cię tak z marszu, jakie znasz rodzaje ekologii po przeczytaniu tego czwartego rozdziału?
No to sporo by można było wymieniać. Ekologia integralna, ekologia ekonomiczna, ekologia ludzka, czy też ekologia człowieka. No sporo.
Środowiskowa, gospodarcza, społeczna, kulturowa, ekologia życia codziennego.
Środowiskowa, ta kulturowa. Życia codziennego, tak, tak.
I papież zrobił moim zdaniem majstersztyk, bo zaczął od takich słów. Nie ma sensu powtarzać, że wszystko się ze wszystkim łączy, ale wprowadził trzy punkty takie, że wszystkim pokazał, jak to jest istotne i ważne. I potem jest punkt sto pięćdziesiąty piąty. To jest majstersztyk. Zanim przejdziemy do tego, idźmy po kolei.
Ja zrobiłeś mi apetyt. <laughs>
Zaczyna od tego, że mamy tą ekologię środowiskową. W tym punkcie papież mówi, popatrzmy szeroko. Nikt nie zaprzeczy, że cała planeta żyje i że mamy zawsze uwzględniać środowisko w naszych planach technologicznych i gospodarczych.
Tak, to jest bardzo ciekawe, no nie? Bo pytanie, czy my tak robimy projekty różnych rzeczy.
Jeżeli ja coś robiłem tutaj, proponowałem, czy tobie, czy komuś innemu, to nigdy nie było na tym, na tej mapie drogowej, na tej rozpisce takiej, takiego punktu w moim pom- ekologia.
Tak, tak, o, o to mi chodzi. Mapie myśli, no nie takiej. Ekologia.
Jak to wpłynie na środowisko, chociażby ile będzie z tego śmieci, ile będzie z tego odpadków, ile to zużyje wody, ile to zużyje prądu. No właśnie, nasz podcast. Ile zużywa takich rzeczy?
<laughs> Nie wiem.
No właśnie. I papież mówi, warto to wziąć pod uwagę, czy gra jest warta świeczki.
No papież w ogóle to jest bardzo ciekawe, no nie? Żeby tak ukształtować myślenie, że cokolwiek próbujesz zrobić, to się zastanawiasz, jaki to ma wpływ na ekologię. I to taką, jak się potem okaże za chwilę, bardzo szeroką.
I mogę, mogę, mogę?
<laughs> Możesz, oczywiście.
I papież mówi tak, skoro wszystko jest ze sobą tak powiązane i trzeba to zawsze brać pod uwagę, to uświadomcie sobie, czytelnicy tej encykliki, nie ma dwóch kryzysów.
Tak.
Nie ma kryzysu środowiskowego i społecznego, tylko jest jeden kryzys społeczno-ekologiczny.
I to było dla mnie pierwsze mistrzostwo dzisiejszego fragmentu.
I to jest chyba powód napisania encykliki o przyrodzie, o ekologii.
Mhm. Masz rację, tak. I potem jest punkt drugi, idę szybko, bo jest dużo do powiedzenia, <laughs> że jest ta ekologia gospodarcza
No.
i papież tam mówi, że ekosystemy, które my możemy przy okazji technologii zniszczyć, mają taki dar, żeby się regenerować. Czy my to zauważamy?
I podkreśla jeszcze jedno, że może być tak, że nasz wpływ spowoduje, że się nie zdążą zregenerować.
Tak.
Albo już nie będą w stanie.
I tak jak powiedziałem, żeby uwzględniać wpływ na środowisko, to papież idzie jakby krok dalej. Mówi, uwzględnij to, po jakim czasie on się zregeneruje, ten ekosystem.
Ale to jest dużo zmiennych. Zauważ, że no trzeba rozumieć teraz ekosystem, w którym żyje. Trzeba rozumieć, jak ten ekosystem funkcjonuje. Tam papież nawet wprost mówi, no trzeba prosić naukowców o to, żeby to odkrywali przed nami.
I używa tam na końcu takiego sformułowania, które zaciąga ze swojej adhortacji po raz kolejny. Całość wydaje się ważniejsza od części.
Tak.
Ja się na to zacząłem buntować.
Ale nie martw się, bo potem powie, że część jest ważniejsza od całości. <laughs>
No.
Że tak powiem, zrobię taką przebitkę późniejszych punktów.
Dziękuję ci, bo z perspektywy takiego, nie wiem, mojego myślenia, kiedy pierwszy raz to zdanie przeczytałem, wąskiego,
No.
no idzie się kłócić, bo to człowiek jest ważniejszy niż, czy mogę tak powiedzieć, że człowiek jest ważniejszy niż społeczeństwo. Dobro jednego człowieka jest ważniejsze niż społeczeństwo, niż dobro społeczeństwa.
Nie wiem, czy to się, nie wiem, czy to się przeciwstawia. Szczerze ci powiem, no nie myślałem o tym, szczerze mówiąc. Jakoś tak przyjąłem to z biegu, że tak jest. Ale z perspektywy takiej wartości człowieka, czy też życia ludzkiego, bo papież tu bardzo mocno podkreśla w tym rozdziale wartość ludzkiego życia. Tak naprawdę jest cały ten rozdział czwarty osnuty wokół tego. No to co mi da to, że ja postawię człowieka jako ważniejszego od społeczeństwa, jeżeli, jak pokazuje papież, społeczeństwo ma wpływ na wartość tego człowieka. Jak zdegraduje społeczeństwo jako kulturę, w której on żyje, czy tam środowisko, w którym on żyje, wspólnotę, w której żyje, to tak naprawdę i tak tego człowieka w jakiś sposób zniszczę.
Mhm. Mhm.
A jeżeli się zatroszczę tylko o tego człowieka, a nie zatroszczę się o społeczeństwo, to on i tak nie ma gdzie wzrastać.
Ty to fajnie połączyłeś. Ja tego w pierwszym czytaniu swoim nie połączyłem i od razu sobie przypomniałem Ewangelię, kiedy Jezus zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, idzie za jedną.
I idzie za jedną.
I w tej optyce miłosierdzia to ciężko mi się zgodzić z takim zdaniem, że całość jest ważniejsza od jednostki.
No, to jest inne spojrzenie.
Ale też z perspektywy na przykład małżeństwa.
No.
Całość, czyli małżeństwo, czy jest ważniejsze od szczęścia jednostki?
No i teraz jest bardzo trudne pytanie.
Trudne i dlatego nie umiałem sobie przełożyć.
<laughs>
Na ten temat można by chyba odcinek zrobić i zależy, na jakim gruncie to pytanie się zada. Takie mam wrażenie.
Tak, zależy, może inaczej nawet, zależy, o jaką wartość w tym pytaniu chodzi.
No tak.
Co to znaczy, że jest ważniejsze?
Jaka całość, jaka jednostka.
I jakie dobro, o jakie dobro teraz chodzi? No nie? Czy to jest na przykład dobro zbawienia, czy to jest dobro jakości życia?
Intrygujące, co papież napisał.
Tak, bardzo, ale papież tu podkreśla, bo to jest taki krok, no nie? Papież tam robi takie kroczki jakby jednostka, rodzina jako taka komórka, potem yy, osiedle na przykład, potem całe miasto czy wieś, a potem takie globalne spojrzenie.
Tak.
On tak stopniuje.
I to jest ta trzecia, ekologia społeczna.
Tak.
I wiesz, co mi się spodobało u papieża? To mistrzostwo kolejne. Ładuje wprost o polityce, nie używając słowa polityka. I trzeba się uczyć od papieża. Jak on mówi? Stosunki międzyludzkie, życie międzynarodowe, solidarność i przyjaźń obywatelska, począwszy od relacji rodzinnych, narodowych, państwowych.
Tak.
Ani razu nie pada słowo polityka, a papież tam mówi, to co robi, tak streszczam, to co robimy w życiu politycznym wpływa na jednostki.
Tak, ale tam mówi nawet wprost, że y, ustawy, które się uchwala i tak dalej, często są puste, bez pokrycia, często jest tak, że one nie mają żadnego wpływu na ludzkie życie, na tą ekologię ludzką, jak to papież tutaj mówi, życia codziennego, <laughs> nie? Więc no ma odwagę powiedzieć to wprost, że, że często to, co jest tam u góry ustanawiane, tak naprawdę nie przekłada się w ogóle na, na kwestie ekologiczne w życiu.
Mówi, że jest źle ustanawiane, że jest łamane. I papież w tej encyklice, jakby tak wczytać, wzywa wiele grup społecznych do odpowiedzialności za swoją realizację powołania tej misji społecznej. No ale idźmy dalej. Mówi papież o ekologii kulturowej.
To jest ciekawe. Tego się chyba nikt nie spodziewał w tej encyklice, że przy okazji ekologii można mówić o kulturze, o zabytkach, ale jak tak się dobrze człowiek w to wczyta, no to jest ciekawe.
Co wyczytałeś?
No mi się spodobało bardzo to, jak papież, bo tu jest właśnie ten moment, kiedy jednostka jest ważniejsza od całości.
Przechodzi. Tak, przechodzi.
No nie? Czyli papież chyba mi się, mam wrażenie, pokazał taką mapę, która pokazuje, że ekologia i problem ekologii i z tym związany problem człowieka czy problem społeczeństwa jest mega skomplikowaną rzeczywistością.
Tak.
No nie, bo jeżeli on wchodzi w takie coś jak kultura, w której my żyjemy i jej wpływ na mój sposób reagowania, na mój sposób działania pośród ludzi, na mój sposób odczuwania, yy, że to się łączy.
I mało tego, on pokazuje taką dwukierunkowość. To jest też yy, znamienne. U nas my nie mamy tak do końca takiego poczucia, bo papież chyba wyrasta z trochę innego środowiska. Wiemy, że w tej Ameryce Południowej często są takie obszary jak fawele na przykład, no nie? Które są tak bardzo zdegradowanym miejscem, jeżeli chodzi o życie społeczne.
Co to są? To są takie slumsy?
Tak, takie prawdziwe slumsy, które obejmują bardzo dużą liczbę ludzi, bardzo duży teren i są jak gdyby odgrodzone od takiego kulturalnego, że tak powiem, środowiska. I teraz papież mówi tak, z jednej strony to, gdzie żyję, wpływa na to, jak się zachowuje, a z drugiej strony to, jak się zachowuje, może wpłynąć na to, że to, że żyję w takim, a nie innym środowisku, nie będzie mi przeszkadzać. To jest bardzo ciekawe spojrzenie. I w ogóle włączenie tego w ekologię i na przykład, tak sobie myślałem potem o tym, mamy zabytek i mamy na przykład prawo dotyczące ekologii. Jak teraz pogodzić jedno z drugim? W budynku zabytkowym nie zawsze wszystko można przerobić.
To ja, ja chcę dać przykład.
Tak?
W drewnianym kościele było takie prawo, żeby zrobić hydrant w środku na wypadek pożaru.
Tak.
No i tu jest już sprzeczne prawo, ponieważ, ponieważ
B H P nakazuje, że ma być hydrant, a konserwator zabytków mówi, nie wolno ingerować.
tak.
I to jest problem, no nie? To, to jest bardzo duże wyzwanie, o czym papież mówi, żeby z jednej strony zatroszczyć się o to, co jest takie tradycyjne, o to, co ma wartość historyczną, o to, co jest kwestią tożsamości danego społeczeństwa i jednocześnie troszczyć się o ekologię.
To też ci wszyscy coachowie i ludzie zarządzający czasem, ale też produktywnością często podkreślają, w jakiej obracasz się przestrzeni, w jakim mieszkasz pokoju urządzonym, jak chodzisz ubrany, to wpływa na to, jak postępujesz, jakie podejmujesz decyzje.
Tak. Jak siebie postrzegasz, jak postrzegasz innych ludzi, jakie masz odniesienie do pewnych rzeczy.
Inaczej się zachowujesz chodząc w garniturze, inaczej się zachowujesz chodząc w dresie.
Ale ostatnio widziałem, że jest modny dres nawet tam, gdzie powinien być garnitur. <laughs>
Jeden z profesorów głosił wykład inauguracyjny właśnie w dresie. To jest oczywiście jakieś tam porównanie, natomiast jest, jeżeli ja w domu będę miał coś pięknego, dzieło sztuki, to wpływa na mnie samego, na wychowanie dzieci. Jeśli dzieci się obracają w ładnym domu, ładnie urządzonym, ładnie posprzątanym, to no idę o zakład, że nabywają takiego przekonania, że porządek jest czymś normalnym, a bałagan raczej nie.
Tak. To kształtuje. Środowisko, w którym my żyjemy, kształtuje to, że żyjemy w pięknej przestrzeni, jak papież podkreśla. To, że na przykład osiedla, które powstają nowe, są tak stworzone, żeby nie tylko odpowiadały na problemy ekologiczne i tak dalej, troszczyły się o ekologię, ale stwarzały takie środowisko wspólnoty, która się tworzy potem i tak dalej, no to ma duży wpływ na rozwój człowieka, na jakość jego życia.
Na solidarność i przyjaźń obywatelską.
Tak, jak to papież ładnie ujmuje. <laughs> Ale no, coś, coś w tym jest, no nie? Tylko że papież tu idzie trochę dalej Żeby tego nie sprowadzić tylko do tego, co ja zrobię z zabytkiem w mieście, tylko on pokazuje, że ta kwestia kulturowa chyba najważniejsze znaczenie ma w kwestii, nie wiem jakby to ująć, takich rdzennych mieszkańców.
Tak. Tak, tak, tak. Oryginalna tożsamość.
Tak.
Żeby nie zatracić oryginalnej tożsamości, żeby nie osłabić różnorodności kulturowej i żeby nie degradować kultury właśnie tej rdzennej, gdzie kogoś się wyrzuca tylko dlatego, że na jego terytorium są zasoby.
Są złoża na przykład jakieś, no nie?
W kinie, zdaje się, jest taki film dość długi na podobne tematy, że rdzenni mieszkańcy, Indianie, akurat na ziemi, którą posiadają, odkryli złoża ropy, no i rozpoczyna się cała batalia i tam już traci się etyka, są morderstwa, są zabójstwa. Dlaczego? No bo pieniądz stał się tym celem, do którego zdążają.
No papież pokazuje, że często to są zupełnie inne wartości, no nie? Czasem to jest nawet coś takiego bardziej ukrytego, bo tu jest kwestia pieniądza i takiej walki, ale może być tak, że na przykład przychodzi jakaś potężna korporacja, chce wysiedlić ludzi na przykład z danego terenu, obiecując im jednocześnie jakąś wyższą jakość życia. Na przykład my odkupimy to od was za tak duże pieniądze, że wy możecie sobie postawić dom w mieście, żyć na zupełnie innych warunkach. A papież mówi, ale być może dla tych rdzennych mieszkańców ta ziemia, sposób w jaki żyją, jest bardziej wartościowa.
Tak, tak,
I to też trzeba umieć odkryć, no nie? Że to jest ziemia przodków, że tam są szczątki ich przodków, że to jest ziemia, z którą są złączeni jakąś taką wymianą, poczuciem daru Bożego, papież podkreśla. Więc bardzo złożona rzeczywistość, jeżeli się patrzy z perspektywy całego globu, całego świata.
tak. I kolejny rodzaj tej ekologii, ekologia życia codziennego, gdzie papież dotyka prozaicznych rzeczy. Już troszkę o tym wspominałeś. Jak wygląda fasada twojego budynku? Czy jadąc przez wioskę masz posprzątane ogródki, czy masz nieposprzątane?
Tak.
Czy ten bałagan jest, czy porządek? Papież mówi, że wciąż jest mała liczba mieszkań. I skoro jest mała liczba mieszkań dla ludzi, którzy ich potrzebują, piszę z perspektywy całego świata, niekoniecznie o jednym mieście, no to oni się skupiają, oni się gromadzą. Jest, no, no jest brud, źle się żyje, kiedy nie ma swojego kawałka mieszkania.
Tak, podkreślę, jaka to jest ważna rzecz, żeby człowiek miał coś takiego swojego.
I, i w tym, w tej ekologii życia codziennego papież tutaj no, no masakruje moim zdaniem wszystko, mówi środki transportu, parkingi, drogi.
Tak.
I dzisiaj, kiedy wjeżdżam do Bielska w godzinach popołudniowych i stoję w korku no niemożebnym, przyznaję mu rację. Wystarczyłoby przewidzieć sposoby transportu publicznego, żeby była mniejsza emisja spalin, większa oszczędność czasu, ale żeby to przewidzieć, trzeba to było przewidywać przy planowaniu ulic, dróg, dojazdów.
No, papież tam mówi wprost, no jest problem z tym transportem publicznym, bo często on urąga godności człowieka.
Tak,
<laughs> Nie oszukujmy się, no papież patrzy bardzo szeroko i potrafi nazwać rzeczy po imieniu. No nie, i teraz jeżeli chcemy walczyć o ekologię, to trzeba zawalczyć o to, żeby ten publiczny transport był takim transportem, że jak ty wychodzisz z mieszkania i masz jechać do centrum, to nawet nie pomyślisz, że masz wyciągnąć samochód z garażu.
Hmm.
Tylko idziesz na autobus, czy idziesz na, na pociąg, czy na tramwaj, czy do metra i, i po prostu jedziesz.
On jest bardzo uczciwy, znaczy papież Franciszek jest bardzo uczciwy w tym, co pisze, bo mówi na początku tego czwartego rozdziału, ma świadomość, że nie da się uratować wielu z tych kwestii, o których pisze, jednym pociągnięciem, że to już narosła cała struktura i owoce poprzednich złych decyzji mamy dzisiaj, ale moim zdaniem super, że on to pisze, bo przecież cały czas coś gdzieś budujemy, cały czas coś gdzieś modernizujemy i jeśli nie będziemy się uczyć na swoich błędach, no to, to, to jak?
Tak. No jest to z pewnością jeden z takich rzeczy, że gdyby to zmienić faktycznie i, i stworzyć miasta, które są pod tym względem bardzo takie komfortowe, to bardzo by się zmieniła jakość życia.
To jest, zdaje się, taki projekt na pustyni i to chyba w tych krajach arabskich próbują zrobić. To miasto linia, że ma być bardzo długie na pustyni i bez samochodów.
Tak, tak, tak. Wysokie, jak taka szczelina będzie wyglądać dwustronna, a przez środek będzie transport.
Jest to ciekawy projekt, można sobie na ten temat poczytać w internecie, ale przechodzę dalej. Mamy ekologię ludzką. I to, co tu się wydarzyło, czcigodny Mateuszu, drodzy Państwo, to chyba trzeba zacytować w całości. To jest punkt sto pięćdziesiąty piąty.
Tak.
I naprawdę mi zależy, żeby to wybrzmiało w całości, jak to zostało napisane. Nawiasem mówiąc, jest to cytat z papieża Benedykta.
Słuchamy.
Ekologia ludzka oznacza również coś bardzo głębokiego. Niezbędną relację życia człowieka z prawem moralnym, wpisanym w jego naturę, relację konieczną, by można było stworzyć bardziej godne środowisko. Benedykt szesnasty powiedział, że istnieje także ekologia człowieka. I papież nie robi z tego osobnego punktu. On tą ekologię ludzką i ekologię człowieka ukrywa w tej ekologii życia codziennego. I co pisze papież Benedykt? Gdyż również człowiek ma naturę, którą winien szanować i którą nie może manipulować według swojego uznania. W związku z tym musimy przyznać, że nasze ciało stawia nas w bezpośredniej relacji z otoczeniem i z innymi istotami żywymi. Czyli nasze ciało jest narzędziem.
No, komunikacji, że tak powiem.
Tak. I po kropce. Akceptacja własnego ciała jako daru Boga jest niezbędna, by przyjąć cały świat jako dar Ojca i wspólny dom. Natomiast logika dominacji nad własnym ciałem przekształca się niekiedy w subtelną logikę panowania nad stworzeniem.
Poznawanie i akceptowanie własnego ciała, aby o nie dbać i szanować jego znaczenie, stanowi podstawowy element prawdziwej ekologii człowieka. Także docenianie własnego ciała w jego kobiecości lub męskości jest konieczne, aby móc rozpoznać siebie w spotkaniu z innym, różnym od siebie. W ten sposób można z radością przyjąć specyficzny dar drugiego czy drugiej jako dzieła Boga Stwórcy i wzajemnie się ubogacić. Z tego względu nie jest zdrowa postawa usiłująca zatrzeć różnicę płci, bo nie potrafi z nią się konfrontować.
Jak teraz to komentować?
Dlatego chciałem to przeczytać, bo nie wiem, czy są mocniejsze słowa papieża Franciszka gdzieś na ten temat.
No jest to jasno pokazane, że w trosce o ekologię trzeba umieć odkryć naturalną
Swoją tożsamość.
swoją tożsamość. Tak chciałem powiedzieć jeszcze może trochę z drugiej strony, że ta ekologia ludzka, czy też ekologia człowieka, to jest takie wezwanie też dla wszystkich, którzy się zajmują ekologią, czy zajmują troską o środowisko, do takiego pierwotnego spojrzenia tak naprawdę. Że zanim w ogóle zastanowisz się, co zrobić z drzewem, które rośnie ci w ogródku, zastanów się, jak rozumiesz ekologię związaną z sobą samym.
Po co ci to drzewo?
No po co ci to drzewo, no nie? Bo do, dobrze mówisz, no nie? Bo to, to papież tu jest bardzo subtelny w tym, że to ciało, które my mamy, to jest nie tylko część natury, ale to jest w ogóle sposób, w jaki my nabieramy relacji z naturą. To mieliśmy cały rozdział o tym, no nie wcześniej.
Tak.
O tej relacyjności i teraz on pokazuje, gdzie jest problem. Że jak ja tego nie potrafię y, uszanować jako wymiaru ekologii, wymiaru środowiska, w którym żyję, bo w pewnym sensie ciało jest takim moim środowiskiem, w którym żyję, to, to jak można dalej iść w ogóle?
Mhm.
Jakie kroki można podjąć? A z drugiej strony pokazuje, że człowiek to odkrywa często jako faktycznie tylko i wyłącznie przyrząd, którym może manipulować.
Jak szanować zasoby?
Skoro nie szanuje się i nie odkrywa wartości tego podstawowego pierwszego zasobu naturalnego, który mam, czyli mojego ciała.
To jest bardzo szerokie spektrum rozważań, bo to można iść właśnie w kierunku rozpoznawania własnej płciowości. To można iść tożsamość, można iść w kierunku troski o własne ciało, nie?
Tożsamości.
Ta nieprzejadania się i tak dalej. Albo jak to jeden z profesorów mówi, kultu ciała, żeby nie przesadzać tym kultem ciała. No papież,
Można tu teologiczne rozważania prowadzić, czyli zmartwychwstanie ciała. Dlaczego ciało mi jest potrzebne nawet po śmierci, w życiu wiecznym?
jak ostatnio mówiłem, że to było serce encykliki, to, to to jest chyba drugi przedsionek serca. Bo papież no, zrobił coś, czego się naprawdę nie spodziewałem, żeby w encyklice o ekologii powiedzieć o płciowości człowieka.
No dużo tematów papież podpiął pod...
I takie mamy dzisiaj kłótnie w mediach, na różnych portalach, a nikt tego nie wyciąga.
Czemu nikt nie czyta?
Bo myślę, że mało kto to przeczytał. <laughs>
Dziękuję.
Tak, myślę, że po prostu, no nie oszukujmy się, kto czyta dokumenty papieskie?
My i nasi słuchacze, serdecznie was pozdrawiamy.
My.
Ostatnia rzecz, bo papież tam ląduje, że to wszystko, o czym powiedział, ta ekologia ludzka, ekologia człowieka jest związana, jest spójna z zasadą dobra wspólnego. I że tej realizacji ekologii ludzkiej, realizacja ekologii człowieka sprzyja środowisko, w którym się dorasta. Już to mówiłeś. Rodzina, tak. Naród, relacje międzynarodowe, ale podstawową jest właśnie ta rodzina. No i tutaj chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie do takiego filmiku, który widziałem wczoraj. To było, zdaje się, z jakiejś telewizji naszej jednej, w jakimś spotkaniu śniadaniowym. Przyszedł do studia ktoś, kto był, wyglądał jak mężczyzna, przebrany, ubrany jak kobieta. Mądrze mówił, prezentując swoje stanowisko, natomiast użył tam takiego słowa, że no, my przez te nasze środki wyrazu bawimy się płciowością. Czynimy z niej wyraz sztuki. Że patrzysz na, i wydaje ci się, że patrzysz na co innego, a to jest ktoś inny. I on to pięknie powiedział merytorycznie, natomiast ja nie wiem, czy nam się wolno bawić pewnymi obszarami życia człowieka.
No papież mówi wprost, że nie. Że to już było w tym wcześniejszym naszym odcinku, że papież mówi wprost, że są miejsca w kwestiach natury człowieka, gdzie powinno się postawić pewną granicę związaną z etyką. Tu też podkreślił. Zauważ, że papież jest sprytny. Zanim do tego doszedł, to wcześniej powiedział, że mamy w tą naturę wpisaną moralność.
Tak, tak, tak.
No nie? Czyli, że jest coś, co powinno wyprzedzać nasze podejście do natury. I to jest też ciekawe, że jeżeli my zaczynamy moralność przykładać do natury ludzkiej, to zaczyna się też moralność przykładać do natury, która nas otacza. Co jest niezbędne do tego, żeby w ogóle rozwijać problem ekologii i tak dalej, i, i, i troski o ekologię. I, I to potem się wiąże z tym ostatnim punktem czwartego rozdziału, który wydaje się taki dość oczywisty, bo porusza jeden z takich podstawowych argumentów, których używają ludzie odnośnie ekologii. Zostawmy świat naszym dzieciom.
Tak. Co przekażemy innym?
Co w naszych ustach <laughs> dziwnie brzmi, ale chodzi o następne pokolenia. I tu też papież jest zupełnie jak z innego świata. Nie wiem, czy zauważyłeś. Do czego on sprowadził problem następnych pokoleń, ekologii?
Mi się spod... Do trzech pytań, moim zdaniem.
No.
Do pytania, to po co przychodzisz na świat? Po co się narodziłeś? Po co pracujesz i po, po co walczysz?
I dlaczego ta ziemia nas potrzebuje? Cztery pytania.
O, tego nie doczytałem.
To jest mega ciekawe, że zanim tak łatwo nam przyjdzie powiedzieć takie proste argumenty, bo to są proste argumenty, no nie, że zatroszcz się dziś o środowisko, żeby kolejne pokolenie mogło żyć w tym środowisku, mogło funkcjonować. A papież pyta, odpowiedz sobie na bardziej fundamentalne pytanie. Po co się urodziłeś? Po co ci ziemia? Po co przez nią przechodzisz?
Po co z nią wchodzisz w relację? Czemu ma służyć? Nie? Bo to są takie pytania, które mogą zburzyć bardzo wiele takich zbudowanych systemów naszych, w naszym życiu.
Koniec końców ten czwarty rozdział kończy się tak, jak zaczyna się nasza wiara.
No. Mi tak się już na koniec może, bo, bo chyba długo już dzisiaj. Ostatnio te odcinki są dłuższe. <laughs> Bo, bo tak w tych pytaniach, no nie, to mi się przypomniała taka opowieść, którą opowiadał y, jeden z Dominikanów w Polsce, ojciec Pałys chyba bodajże, tak, tak się nazywa, który opowiadał historię ze swojej pielgrzymki pieszej z kolegą i mówi, że jak już miał tak całkowicie dość tej pielgrzymki w upale bardzo dużym, bo prawie czterdziestostopniowym, i gdzieś tam siedział pod sklepem, żeby coś zjeść i już narzekał Panu Bogu, że ma naprawdę dość, to mówi, w pewnym momencie podszedł jakiś nieznany mężczyzna i powiedział, że jak mają ochotę, to on ich zaprasza do siebie do domu, tam będą mogli wypocząć, umyć się i tak dalej, po czym ich zaprowadził do tego domu.
Bo są coraz ciekawsze.
Mówi, że nic nie chce za to, że, że nie muszą za nic płacić. I mówi, no wszystko fajnie, pokazał im łazienkę, pokazał im kuchnię, powiedział, że mogą się wykąpać, że tam są ręczniki, tu jest jedzenie. A mówi, on idzie do pracy, przyjdzie dopiero późno, więc jak będą rano wychodzić, to żeby zatrzasnęli drzwi. I mówi, że im się zaświeciła lampka, że jak ten człowiek w ogóle funkcjonuje. No mówi, nie boi się? No i mówią mu, ale to też tak pan ten... A on mówi, znaczy ja wiem, czy ja jutro tu wrócę. A i tak tego nie zabiorę, jak umrę. Nie? Co my robimy na tej ziemi? Czemu służy nasze życie? Tak mi się to skojarzyło, że może warto sobie <laughs> naprawdę, zanim się zacznie wojować o ekologię, postawić takie fundamentalne pytania, jak papież mówi, bo papież mówi wprost, że nie da się od tych pytań uciec.
I co ja robię tu? <laughs> Co ty tutaj robisz? <laughs> Są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy.
Ciekawi mnie, co będzie w rozdziale szóstym.
Jeszcze mamy piąty po drodze.
<laughs> Wiem, specjalnie to powiedziałem.
Zapraszam cię za tydzień. Cześć, hej.
<laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia.